Cześć, dzień dobry, witam dzisiaj z takiej trasy troszkę może nietypowej, a nietypowej pod dwoma względami. Pierwsza rzecz to mamy minus dziesięć, więc troszeczkę taka bardziej zimowa faktycznie przejażdżka, a druga to wyjeżdżam ze stanem akumulatora sześćdziesiąt procent, więc chociaż nie będzie to długa trasa, to planowane będzie ładowanie. A jadę z Warszawy do Ciechanowa, to jest jakieś sto kilkanaście kilometrów, natomiast po drodze potem z powrotem planuję zahaczyć Płońsk i tam odwiedzić hub Greenwaya, który też kolejny powstał, bo jeszcze są ostatnie dni promocji i będzie można naładować się na full bez opłat i będę chciał z tego skorzystać dzisiaj. Na ten moment ujechałem dopiero sześć kilometrów. Zużycie, jak widzicie, jest około szesnastu w tym momencie, natomiast stoję teraz, no i potem z trasy, jak już będziemy jechać, mamy w tej chwili minus dziewięć, pokazuję, no to wtedy dopiero pokażę, jak już kawałek więcej przejadę, no jak to się zachowuje przy takich temperaturach. Tego zapomniałem Wam powiedzieć, mamy prognozowane dwadzieścia cztery procent na miejsce. Dojadę z takim stanem, no tak przewiduje auto, ale ciekawy jestem, czy to rzeczywiście tak będzie, ponieważ ta prognoza powstała jeszcze w garażu ciepłym. Mam nadzieję, że Tesla umie też tą prognozę sprawdzić i przewidzieć, jakie to faktycznie będzie zużycie. No zobaczymy, jak dojadę na miejscu albo po drodze, jak te prognozy miałyby się zmieniać. Dojechałem do okolicy Łomianek, to już taka wylotówka na drodze ekspresowej. Zaraz się znajdę, więc może teraz jeszcze pokażę Wam statystyki, jak to weszło i jak, jak, jaka jest zużycie. Mamy minus dziewięć w tym momencie. Do tego momentu piętnaście kilowatogodzin na sto kilometrów jest średnie zużycie. Jak się może już Wam udało zorientować, chociaż mroźno, to pogoda jest słoneczna, taka przyjemna do jazdy. A ja może w tym momencie też chciałem podziękować no, wszystkim tym, którzy skorzystali z mojego kodu polecającego, żeby kupić Teslę. A teraz ostatnio świeżo właśnie zobaczyłem ee, pana Czarka, Cezarego. Dzięki bardzo, tym bardziej, że pierwszy raz ktoś kupił Y, nie trójkę. No oczywiście z mojego linku można wszystkie Tesla, nawet X-a sobie kupić, więc do tego serdecznie zachęcam i też dzięki za tym, którzy skorzystali. A ja już wracam do, do drogi. No i jak już będę w jakimś odcinku takim troszkę dłuższym ekspresowej, to dam znać wtedy, jak zmieniają się te zużycia, czy też temperatura nam dojdzie do dziesięciu, bo taka prognoza była, że ma być minus dziesięć, ale na ten moment minus dziewięć. Więc pojawiam się za jakiś czas. No muszę powiedzieć, że tutaj trasa wygląda zupełnie fajnie. Bardzo, bardzo długo tutaj były takie remonty, budowy, ograniczenia i tutaj nie można było jechać, a teraz zobaczcie, trzy pasy, wszystko równiutkie, ładnie. Tam jeszcze jakieś parę takich widać informacyjnych pachołków, gdzieś tam jeszcze wszystko nieidealnie posprzątane, ale trasa teraz tutaj z Warszawy do Płońska, no trzeba przyznać, że elegancko się tutaj jedzie. No i tutaj jadąc ekspresówką mamy teraz zużycie, niech to się tutaj wystabilizuje, wyostrzy, no bliżej siedemnastu kilowatogodzin na sto kilometrów już przy tej prędkości sto dwadzieścia. A widzę, że jeśli chodzi o prognozę dotarcia, to mamy dwadzieścia pięć procent w tym momencie. Potwierdziła się też prognozowana temperatura, minus dziesięć mamy. Zjechałem już z ekspresowej drogi i od Płońska taką trasą standardową jedzie się tutaj do Ciechanowa. No i na ten moment zużycie, które już powoli zaczyna spadać, mamy siedemnaście i siedem, siedemnaście i osiem. Wydaje mi się, że gdzieś tam w szczytowym momencie prawie osiemnaście było kilowatogodziny na sto kilometrów, jak jechałem drogą ekspresową. Co prawda tam jest ograniczenie jeszcze w dużej części do stu kilometrów na godzinę. No ja tam powiedzmy z jakimś tam błędem licznikowym starałem się, e, tego trzymać. A tak wygląda trasa dojazdowa. No i będę odzywał się pewnie już na miejscu, i jak będę już ruszał z powrotem z Ciechanowa do Płońska. Chciałem nagrać kawałek, ale akurat może nie jest tutaj najpiękniej, natomiast, e, no mamy takie super drzewka, które są białe śniegiem i mrozem, tak troszkę pomalowane.
No trochę za późno może teraz to zaczynam nagrywać, bo, bo byłoby lepiej, jak wcześniej to wyszło wyraźniej z dwóch stron, ale może jeszcze taki krajobraz albo w drugą stronę nagram. No to jest jednak w Polsce bardzo malownicze i przyjemne, jeśli chodzi o takie mniejsze drogi krajowe. A ja za chwilę już będę na miejscu, pokażę po dojechaniu, jak wyglądają statystyki, no i potem będę już się odzywał na powrocie z Ciechanowa do Płońska. Pogoda naprawdę bardzo przyjemna, minus jedenaście nawet było na pewnym odcinku, ale teraz z powrotem minus dziesięć. I prawie na miejscu pokazuję statystyki, bo się okazuje, że może będę miał mało czasu potem, jak już dojadę, więc pokazuję, jak to wyszło w tym momencie. No, trzeba przyznać, że byłoby na pewno sporo mniej, gdyby to było troszkę cieplej, no ale da się przeżyć. Jest to jakieś zużycie akceptowalne. Ruszam właśnie z Ciechanowa tutaj do Płońska, do stacji ładowania Greenwaya i będę się odzywał, no być może już na e, miejscu przy ładowarce. Dwadzieścia dwa procent na takim stanie dojechałem i odjeżdżam stąd, wracając już na kierunek do ładowania. A to jest ten widoczek, który chciałem Wam pokazać. Troszkę może pod słońce, ale te słońce za chmurami się schowało, to może nie będzie aż tak przeszkadzało, chociaż w drugą stronę podświetlone dużo fajniej to wyglądało. Natomiast no rzeczywiście super jest to widoczek. A przy okazji, jak już nagrywam, to mamy dość spore zużycie, ponieważ grzeje się bateria, czyli dwadzieścia sześć kilowatogodzin na sto kilometrów w tym momencie, a planowany dojazd jest na jedenastu procentach, więc widać, że ta strategia, e, którą tam sobie policzyłem wcześniej zużyć, które podała Tesla, no sprawdziła się. Jestem już na miejscu, rozpocząłem ładowanie. E, statystyki na tym odcinku trzydziestu kilometrów to jest, e, no prawie dwadzieścia dwa kilowatogodziny na sto kilometrów, a z całości stu pięćdziesięciu kilometrów osiemnaście i pół. W tej chwili ładuje się, e, z prędkością dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatów. No to jest jednak sporo mniej niż było to w wypadku, kiedy to W, przy, na Ciechocinku ładowałem się na hubie Greenwaya. A może to być związane z sytuacją tego, że te przez te trzydzieści kilometrów i postoju wcześniejszym ten akumulator nie zdążył się wystarczająco nagrzać. Wtedy pamiętam było sto siedemdziesiąt. Przy podobnym stanie naładowania, tam miałem osiem procent, tu chyba dziewięć procent, ale to też na tym dziewięciu jakiś czas jechałem, więc praktycznie bardzo bliskie to są poziomy, a tutaj sto kilowatów na razie nie przekracza, więc no zobaczymy. I tak muszę tutaj zrobić dłuższy odpoczynek, z-, najeść się coś. Tutaj chyba mamy Aldi, więc w Aldi nie, ale tutaj jest kilka takich miejsc. Jak nic innego nie znajdę, nie znajdę, to pewnie w Maku zjem. No i pod koniec tego ładowania wracam zameldować, jak to wygląda. A zobaczcie, jak to wygląda tutaj. No, mamy pozajmowane stanowiska. Wprawdzie miało być ich osiem, ale to w środku pięć i sześć jest nieczynne, więc tutaj chyba się nie da naładować. Więc widzimy, że wszystkie stanowiska pozajmowane oprócz tego ostatniego, czyli pierwszego tak naprawdę, numer jeden. Dobra, a ja tutaj widzę, że nic innego nie znajdę, tam będzie Mak i do niego się wybieram. Śmigam już <clears throat> z Maka, bo pięć minut chyba tylko zostało do, <clears throat> do stu procent, więc tutaj kawałek do przejścia jest jakieś, no nie wiem, więcej niż sto metrów wydaje mi się, więc trzeba, trzeba lecieć, trzeba się spieszyć. I zaraz Wam powiem, jak to wygląda. Czasowo wydawało mi się, że to będzie trochę dłużej przez te wolne ładowanie, ale chyba wygląda na to, że to bardzo podobnie wyjdzie, więc no, sprawdzimy. Może się okaże ostatecznie, że te ładowanie będzie bardzo podobne do tego, które miało miejsce w Ciechocinku, <clears throat> więc może pomimo tego wolniejszego startu i tak to będzie jakoś tak podobnie wyglądało. No zaraz to przeanalizuję. A teraz zobaczcie, <clears throat> towarzystwo już wywiało. No i dwa samochody tylko stoją na pierwszym i na ostatnim stanowisku ja. Tak to wygląda. A zobaczcie tutaj <clears throat> wykres, jak wyglądał. Mocowy, czyli od stu kilowatów się zaczęło i później taka fala. No ciekawe to jest. To jest bardzo dobra opcja. Ciekawe, czy można też się jakoś zalogować i sobie to zobaczyć po sesji ładowania. To jest super rzecz w tym, że taki wykresik jest pokazany. To jeszcze ciekawe, to zobaczcie, taka nowa animacja jest, <clears throat> która pokazuje inną stację niż Supercharger w czasie ładowania.
Jestem już na powrocie, czyli S-ką, siódemką z Płońska. Będę sobie jechał już do domku. No tutaj w zasadzie żadnych ekscesów i jakichś ciekawych rzeczy nie będzie. Doładowałem się do stu procent. Mam mieć siedemdziesiąt cztery w domu. Z godzina dwadzieścia sześć, siedemdziesiąt siedem kilometrów mi jeszcze zostało. No to no tutaj jakby nic ciekawego po drodze raczej się nie powinno zadziać, więc może jeszcze dla porządku w domu te statystyki Wam pokażę, ale potem jeszcze sobie zrobię kolejny film i porównam te dwa ładowania na hubach Greenwaya, bo dość ciekawe rzeczy tam wyszły. Może trochę szkoda, że poprzednio na ten wykres nie spojrzałem, jak ładowałem się w Ciechocinku. Natomiast myślę, że sporo jeszcze rzeczy będzie można tu i przemyśleń wyciągnąć, także w następnym filmie postaram się to zrobić i powstawiać Wam jakieś tam przemyślenia i dane, które z tego jednego i drugiego ładowania wychodzą. No a tymczasem odezwę się, jak będzie coś ciekawego lub podsumowanie w domu tymczasem. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, bo przekroczyłem sześćdziesiąt minut, czyli to ładowanie trwało ciutkę powyżej godziny, ale już mówię, poświęcę to, skoro ładowanie jest darmowe, to zapłacę te minuty czterdzieści groszy za minutę, żeby po prostu pa-, za-, na-, nabić do stu procent, do odcięcia. To w trasie no, nie ma nigdy sensu, ponieważ tam z pięć minut potrafi kalibrować ten samochód przy doprowadzeniu do stu procent, może na superchargerze dwie trzy minuty, a na innych ładowarkach potrafi nawet i pięć, tak sobie czekać. Więc w związku z tym czekaniem przelecieliśmy godzinę. Ale o czym mówię? No, że sprawdziłem sobie to ładowanie w aplikacji, no i się okazuje, że Greenway nie policzył tych minut. Ciekawe, czy to jest związane z tą promocją, żeby działało tu ku zachęcie, chociaż tam było chyba dwie albo trzy minuty przekroczone, więc no to też nie jest jakiś wielki problem. Ale ciekawy jestem, czy jest jakiś, e, taka, taki bufor bezpieczeństwa. E, o właśnie, Renault pięć mnie środkowym pasem minął. Czy jest taki bufor bezpieczeństwa e, zrobiony, że jednak od razu od pierwszej minuty ta kara nie jest w Greenwayu naliczana, tak jak to robi Tesla? E, czy to też jest po prostu związane tylko z tym, że to jest promocyjne i tak wszystko za darmo, to już nie chcieli osiemdziesięciu groszy na fakturze umieszczać. Ciekawy jestem, dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia z Greenwayem. No rzadko kto aż tak długo na ładowarce sobie kwitnie, ale tutaj ze względu na te nietypowe sytuacje w te dwa razy tak zrobiłem.
Dość spokojnie na razie ta trasa przebiega i tak sobie pomyślałem, bo przede mną tam parę takich samochodów było i jechałem przez chwilę sto na godzinę na tej S C i tak sobie myślę, bo to zużycie zaczęło spadać, a może by tak zobaczyć, ile to da się oszczędzić i na takiej krótkiej trasie, no bo dłuższa może by bardziej męczyła tak wolno jechać, ale tak do stówki sobie tutaj jechać i zobaczyć, jakby to poszło. No i taki mam właśnie plan. Także zobaczymy, jak to będzie z takim oszczędzaniem. Myślę, że też pod Warszawą już będzie, będzie dużo gęściej, także też nie da się tam jakoś mega jechać. Także dam Wam znać, jeśli chodzi o minus dziesięć i oszczędność. Co się da zrobić w takiej kwestii, na przykład jeśli nie mamy prądu, ja go mam aż nadto, ale gdyby była taka sytuacja, że trzeba zużywać mało, jakie to są wartości w bazowej Tesli? No to już możecie próbować obstawiać, jaki to będzie wynik, jaki dowiozę, a ja mówię, że to będzie taka bardziej droga ekspresowa, prędkości nawet mniej. Jadę jak, jak ekspresówką szeroko, ale no do, do, nie do dziewięćdziesięciu, ale do stu. No i zobaczymy, co się uda dowieść i to podzielę się z tym na koniec. No na wlocie do Warszawy, tu przy Łomiankach już mnie taka sytuacja została. Korek na czerwono, więc mogę Wam pokazać, jak na razie to wygląda. Dość obiecująco, trzeba przyznać. trzynaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów przez pięćdziesiąt ostatnich kilometrów, pięćdziesiąt trzy wychodzi. Także mam nadzieję, że to się troszeczkę odkorkuje, ale tam właśnie jakaś policja i jak wyjeżdżałem, oni na coś czekali. Nie wiem, czy to są jakieś, czy to są jakieś po prostu sprawdzanie trzeźwości, czy jakaś inna akcja, ale troszkę to wygląda też, jakby mieli tutaj polowanie na coś. Więc zobaczymy, jak będzie to szło, ale no co by nie było, to i tak trzeba przyznać, że tego typu zużycia to w lato można by powiedzieć, że nie są złe, a przy minus dziesięciu stopniach no to nieźle chyba to wygląda, nie ma problemu. Bateria L F P daje radę. Jestem już w domu po osiemdziesięciu kilometrach takiej trasy oraz też przejeździe przez miasto, korki, wypadki, trochę tam tego było. Średnia trzynaście i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów przy temperaturze minus osiem było w tej chwili, wcześniej minus dziesięć jak wyjeżdżałem, a jeśli chodzi o całą trasę, którą pokonaliśmy w dniu dzisiejszym, to jest dwieście trzydzieści dwa kilometry, średnia z tego odcinka szesnaście osiem. Dowiozłem osiemdziesiąt procent, no to też wynikałoby z tego, że dwadzieścia procent osiemdziesiąt kilometrów zrobiłem, czyli możemy zakładać, że gdyby no tak ta nasza droga wyglądała, taka mieszana przez miasto i przez drogi podmiejskie, ten zasięg byłby czterysta kilometrów przy minus dziesięciu stopniach. Dlatego, że, ten, że bateria po prostu została podgrzana przy ładowaniu i od razu pojechaliśmy, więc wtedy w takiej sytuacji w ruchu ta temperatura ujemna aż takiego dużego znaczenia po prostu nie ma. To tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i jak powiedziałem, podsumowania dotyczące ładowań, przemyśleń w oddzielnym filmie. Pozdrawiam.